Partnerem kanału jest sklep z odzieżą B H P. Chris B H P.
Cześć, witajcie. Ostatni materiał z tego poddasza to było omówienie dylatacji, jakie występują i tak dalej. Teraz jestem po rozmowach z ludźmi od wylewek i dodatkowe prace muszę wykonać. W tym miejscu tutaj ja akurat to przewidziałem i zrobiłem profil, który jest tutaj dość nisko i teraz przykręcam taką płytę na osiem centymetrów po to, żeby potem za chwilę takerem po prostu tą piankę dylatacyjną przyczepić. Wtedy będę miał ją bardzo ładnie rozłożoną i nie będzie problemu, że tam mi wylewka gdzieś poszła i pociągła folię i tak dalej, i tak dalej. Także muszę przyznać, że nie wpadłem na to osobiście, tylko przy pomocy właśnie ludzi od wylewek, którzy tu będą robić. No i dzięki temu chciałbym się też z wami tym podzielić, żebyście wy na przyszłość, czy jak będziecie robić u siebie, to po prostu od razu sobie to przygotowali. Także ja przewidziałem to, że żeby dać tu profil nisko i teraz to ma osiem centymetrów, wylewka będzie miała siedem, także ponad wylewkę będzie wystawało to centymetr, czyli tutaj już potem przyjdzie ogniowa płyta i tego po prostu nie będzie widać, bo to będzie za listwą przypodłogową, także ta płyta nawet by mogła być wyż-, wyżej, ale mi tyle po prostu wystarczy. No i teraz od razu Wam chcę pokazać i pochwalić się nowy nabytek, wkrętarka do płyt gipsowych z DeWalta. Będzie teraz u mnie testowana. Nie jest to lokowanie produktów ani żadna reklama, po prostu Makita się zepsuła, trzeba było wymienić na coś lepszego. Trafiło na DeWalta. Zobaczymy, jak ona się sprawdza. Jest to D C F sześćdziesiąt dwa zero dwa. Jak widać, z nowym magazynkiem, z tym czarnym. Już tu kilka płyt przykręciłem. Za chwilę Wam pokażę, jak ona kręci. No i oczywiście taker. Jak to teraz tutaj będziemy robić? Piankę ja sobie też tam wsuwam pod, pod spód, ile się da. Tu akurat jest rura, to do rury i będę ją tu wywijał. A więc i pianka ładnie nam tutaj dolega, nie będzie żadnych powywijanych narożników. Wszystko tutaj jest idealnie, dojdzie wylewka, będą równe kąty, także o to tutaj chodziło, żeby to wyglądało fajnie. A ponadto nie uszkadzacie sobie e, ciągłości paroizolacji, ponieważ zszywki takera wbijacie w płytę gipsową. Także teraz pokażę Wam, jak kręcę płyty, już bez gadania, i potem od razu takerowanie, także zapraszam do oglądania.
Tak jak widzicie, temat do wyczucia, bardzo fajnie się tym robi i na pewno zrobię Wam o tym później recenzję. To było pierwsze moje użycie. Dość szybko, sprawnie to idzie. Teraz bierzemy się za takierowanie. Takera Pro nie polecam, cztery w jednym. Kiedyś się na, napaliłem, że cztery w jednym, że gwoździe można nim bić. A masakra. Zszywek nie potrafi wyszczelać, a co dopiero inne tematy. Tak jak mogliście to zauważyć, jeżeli macie profil na odpowiedniej wysokości, to praca przebiega szybko i sprawnie. Płyty tnę tym obustronnym takim nożykiem, już pokazywałem go wcześniej na moim kanale. Bardzo szybko się tym tnie. Wystarczy tylko złamać, nie trzeba nic przecinać papierów, bo tnie z obydwu stron. Ustawiam sobie tylko daną wysokość płyty i lecę z tematem. Następnie, jak widzieliście, zszywkami, takerem przyszywamy dylatację w narożnikach fajnie do rogu, do kąta prostego mamy dylatację, wtedy nic tam, tam się nie wydarzy, wylewka fajnie dojdzie. No i co? No i tyle. Jeżeli znaliście tą metodę, to dajcie znać w komentarzu, czemu nie napisaliście o tym wcześniej pod ostatnim filmikiem. A jeżeli nie znaliście, no to teraz już wiecie, że można sobie to przygotować, samemu ułatwić zadanie. I tutaj jeszcze, jak mi się uda, to postaram się zrobić film, jak będą tutaj wylewać wylewkę, gdyż ponieważ iż myślałem, że wąż pójdzie przez dom i będzie po prostu cały dzień dom wietrzony. Natomiast wykonawca od wylewek zaproponował inne rozwiązanie, bardzo ciekawe. Pokażę Wam właśnie w dniu, jak będą to lać, jak będą to robić tym miksokretem, jak to, jak to, którędy ta rura przebiega, żeby nie przebiegała przez dom, żeby nie raz, że nie, nie zniszczyła tego, co jest na dole, a dwa to, żeby nie wychłodzić całej, całego do, dołu i żeby po prostu myszki nie zaczęły gdzieś tam przychodzić i mieszkać sobie na dole. Także taki tip, można powiedzieć, ten sprzęt bardzo fajnie się sprawdza, na pewno tutaj będzie go widać w kolejnych materiałach po wylewce, jak będziemy płytować całe to poddasze, także bardzo ciekawy temat i jak na razie, no wiadomo, każde narzędzie, trzeba z każdym narzędziem trochę popracować, żeby go poznać, natomiast widzę w nim potencjał. I co? No i tyle. Zapraszam serdecznie na pozostałe moje media społecznościowe, Facebook, Instagram, TikTok, bo jeżeli nie puszczam filmów, nie zawsze jest tak, że mogę je nagrywać, nie zawsze mam na to czas, ale w mediach społecznościowych udzielam się i jestem, także jeżeli chcecie mnie obserwować, to też zapraszam na pozostałe media społecznościowe. Oczywiście teraz jest też Black Friday, gdzie gorąco zapraszam Was do odwiedzenia moich partnerów, z którymi współpracuję. Jest to marka Komac, agregaty, które doskonale znacie, możecie kupić w fajnych y, promkach, które przygotowali dla Was, oraz do sklepu Chris B H P, który wyposaża mnie w ciuchy robocze Sneakersa. Są teraz y, promocje na rękawiczki dwadzieścia pięć procent, na Sneakersa też są y, przeceny, także zapraszam, korzystajcie. I oprócz tego na wszystkie nieprzecenione rzeczy kod rabatowy dużymi literami pisanymi REMO dziesięć, macie dziesięć procent rabatu na cały asortyment sklepu. Także jeżeli macie chęć kupienia sobie coś nowego, coś fajnego, profesjonalnego, to korzystajcie, póki jest taka możliwość. Trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej.